Witajcie, kochani. Błagamy Was o pomoc. Zostało nam tylko 18 dni na zebranie 79 tysięcy. Zegar tyka. Zostało nam bardzo mało czasu, a bardzo dużo pieniędzy do zebrania. Dlatego proszę Cię, wpłać symboliczną złotówkę. Udostępnij nasz apel. Pomóż mi zawalczyć o sprawność mojego dziecka, które od urodzenia było skazane na amputację. Gdy miał 2 tygodnie, jeden z lekarzy powiedział, że jeśli teraz amputujemy nóżkę, nie będzie jej pamiętał. Nie poddaliśmy się. Walczyliśmy do samego końca, aż trafiliśmy na lekarza, który powiedział: dam radę, pomogę wam, uratuję sprawność waszego dziecka. Od 5 lat nasze dziecko jest pod opieką doktora Paley. Od 5 lat z sukcesem po każdej operacji wstaje na nogi i walczy dalej o swoją sprawność. Dlatego proszę Cię, pomóż nam, aby efekty tych 3 poprzednich operacji nie poszły na marne, aby jego godziny spędzone na rehabilitacji, płacz, ból przyniosły efekty. Dziękujemy.